Od pierwszego października miłośnicy kawy i słodkości świętują pierwsze urodziny chocianowskiej kawiarni Lupus położonej w samym sercu naszej gminy. Wśród atrakcji były już spotkania z Krystianem z permakultury, Anią, instruktorką jogi i Justyną zajmującą się ceramiką. Anię i Justynę będziecie mogli już niebawem spotkać na zajęciach w Regionalnym Centrum Kultury. Urodziny kawiarni Lupus to łącznie blisko dwa tygodnie świętowania. Dzisiaj, w czwartek ósmego października, w planie dzień z grami planszowymi i karcianymi. To jednak nie koniec atrakcji, bowiem właścicielka kawiarni Agata Wilk przygotowała także obchody na najbliższy weekend.
dziewiątego października, czyli w piątek, będzie okazja poznać osobę, która przez cały rok wypalała dla nas kawę. To będzie Paweł Żyłka z palarni Blend z Pszenna. To będzie dwugodzinne zamknięte spotkanie. Bilety są już wszystkie wyprzedane. Myślę, że to będzie ciekawa okazja, żeby też w transparentny sposób pokazać, kto z nami współpracował przez cały rok. dziesiątego października nasz ogródek zamieni się w taką inscenizację średniowieczną. Chcemy, chcemy pokazać osoby, które są prywatnie pasjonatami historii. To będzie Szymon Apel razem z przyjaciółmi pokaże rynsztunek średniowieczny oraz rzadkie instrumenty etniczne.
Pomysł imprezy spodobał się także władzom naszej gminy. Urzędnicy pracujący dla burmistrza Tomasza Kulczyńskiego postanowili włączyć się w działania, które ściągną do Chocianowa między innymi miłośników motoryzacji z całego regionu.
W niedzielę mm, będzie przedstawiona mała lokalna firma Motokangur z Parchowa. Dzięki uprzejmości urzędu będzie tutaj, będą rozłożone dmuchańce i atrakcje dla dzieci. W tym miejscu chciałabym podziękować zarówno panu burmistrzowi, jak i wszystkim pracownikom urzędu za pomoc przy organizacji tego wydarzenia. Informuję, że fanów motoryzacji zapraszamy na rynek. Będzie można na ten rynek wjechać, zaparkować motor. Także myślę, że to będzie fantastyczna okazja, żeby razem spędzić niedzielę.
Serdecznie zapraszamy do udziału w tej imprezie, oczywiście z zachowaniem wszystkich zasad bezpieczeństwa epidemiologicznego.